Yo, siemanko, z tej strony Alexinio, witam was na moim kanale, ze mną jest Wujo.
Siemano, maneczko.
Dzisiaj gramy sobie w zwykłą rundkę Battle Royale.
Siema.
Jeśli taki odcinek wam się spodoba, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał i my lecimy, sery. No i lecimy, widzowie. Tak, jest nowa mapa, dlatego trzeba ustalić, gdzie lecimy. Wujo.
No, moim zdaniem powinniśmy polecieć tutaj.
A ja bym tutaj poleciał.
Dobra.
No to okej. Dobra, to ja lecę tu, a wujo tam.
Ej, zauważę, że częściej wypadają big poty niż małe potki? Niż minisy? O, nagle jakoś minis mi wypada teraz, jak już wypiłem big potę.
No nie wiem, chyba tak.
O, mam epicką pompę w ogóle.
Dobra.
Która zadaje 76, to jest ta z gorszych.
O fuck, mam jakiegoś typa, widzowie.
Leży? Zabiłem jednego, miałem typa na sobie. Ta pompa jest zajebista, tutaj sobie tak na spokojnie można pograć, zauważyłem. Nie wiem, czy zauważyłeś też.
Ale dobra, gościu ma.
Tutaj taki spokojny gameplay. Tutaj jest taki spokojny gameplay. O, no i epicka broń. Można chłopie na spokojnie sobie poczekać i sobie...
Dobra, dead.
O, ja mam szybkie przeładowywanie, ja mam tą kartę z szybkim przeładowywaniem.
Mam jeszcze jednego.
O kurna, katanę dostałem.
No to chyba fajnie.
Zabiłem.
A, już zabijesz, no to dobra.
Był sobie na samym dole i zachodził. Kolejnego słyszę. Nawet go widzę już.
No.
I to najprawdopodobniej jego teammate. Chłopie, z karabinu go zabiłem.
No.
Ja myślałem, że miałem pompę, a ja karabin miałem i do niego z karabinu strzelałem. Ej, tak w sumie ja mam, jeśli chodzi o ity, to ja wszystkie bronie mam epickie. To jest epickie, to jest epickie. Mam już 3 poty i minisy. Ty musisz zbierać apteczki.
No ja mam minisy. Ale mogę zbierać.
Musisz zbierać apteczki.
Typo.
To nie zbieraj minisów, ty.
Dwóch.
Leży. Leży.
Dobra. Luz.
5 zabiłem.
No.
To jest mocne, że aż 5 typów zabiłem. I strasznie tak dziwnie się teraz gra. Zauważysz, że tak jakieś tak strasznie dziwnie się gra z tymi typami?
No bo co może.
Czy dobrze zaznaczyłem?
Ty, boisko tu jest. I Messi, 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 i Messi, Messi, gol!
Messi. Messi to gówno.
No. Ej, dobra, widzowie, piszcie w komentarzach Team Ronaldo czy Team Messi. My z wujem jesteśmy Team Ronaldo.
Ja Team Haaland.
Haaland?
Nie. Jeśli chodzi o takich na przykład starszych graczy, no to wiadomo, że Ronaldo. Ale jeśli chodzi o takich już jeszcze takich młodych, to Haaland.
No. No. Ja tam lubię Mbappego. Znaczy Mbappé, nie? Tylko on na ostatnim meczu z Realem tak przegrał. Też on tyle razy nie trafił w tą bramkę, że to naprawdę...
Jeden raz trafił tylko.
Raz? Raz? No właśnie. Mbappé raz. Przecież jak ja oglądałem ten mecz, hopie, to takie emocje były. Jak on nie trafił w tyle razy, tak samo jak Bellingham.
Dostałem klucz!
Okej, a ja mam dwóch typów.
Wiesz, gdzie się szło z tym kluczem może?
Trzeba iść do sejfu.
Wiesz, gdzie jest ten safe?
Aktualnie nie. Jeszcze jeden. O fuck, on ma katanę. O fuck!
Ja się nie chcę dać zabić.
Ja też! Ale jest tutaj tyle typów! Stary idzie do ciebie!
Żył.
Co? O. Ale dwóch takich samych. Ja miałem jeden HP, ja miałem jeden HP się leczyłem.
Dziwne to strefy.
Dobra, widzowie.
Troszkę jest za nim
Gdzie lecimy, wujek? Gdzie lecimy, wuja? Ej, ja mam pomysł, ja mam pomysł. Tu. Ja bym już skoczył. Dobra. To jest moim zdaniem dobry pomysł. Wy, widzowie, w tym czasie, jak my lecimy, zostawiajcie łapy do góry oraz subujcie z dzwonkiem.
Nagrywasz? Mnie to zastanawia, bo widzę tutaj chyba, że się długo, od długiego czasu świeci.
No.
Ja na to polecę, aż ciekawe.
No, tylko ten pociąg strasznie szybki jest.
Dobra, widzowie, lecimy dalej. Ja jechałem autem i mi wypadło auto do wody tutaj za pociągiem, bo mnie zbugowało. Tutaj typo jest.
A Alex potrzebuje ammo do karabinu.
Dobra, dead. Luz. Jak coś, jestem na razie daleko, bo tak jak mówiłem, że odjechałem mega.
Gdzie? Gdzie z tą kataną? Do spania idziesz, maluszku. Dasz czas jeszcze dla ciebie.
<laughs> Jakie słowa.
A co mam mówić, chłopie, jak do mnie jakiś menel się wpierdziela, chłopie, kataną. Mam tą katanę jego.
Luz. Jeszcze ktoś chyba do nas strzela.
Ja mam tylko 60 HP. 69 dokładnie.
Luz. Dobra, gdzie jedziemy?
Nie wiem, jak najdalej stąd. Mam tyle. Ja muszę kewa znaleźć. Ej, cały czas mam jeszcze cały czas takie coś, że klikam tego scrolla.
Typy.
Jak mam ci, chłopie, pomóc? Zapomniałeś, ile ja mam HP?
Ej, dobra, tutaj są takie boty.
Ej, faktycznie miałeś rację, że tutaj są strasznie boty. Ja miałem tylko 69 HP, a random mi miał...
Rebootuje ktoś, ktoś rebootuje, ktoś rebootuje.
To niech rebootuje, już trudno, teraz na to już nic nie poradzę.
Dobra, typ.
Jest, S, S, S! Jestem, jestem, jestem tu. Zabiorę coś specjalnie dla ciebie.
Weź mi tego mityka, weź. Ale chyba już...
Te czaszki ognia są moje, jakby.
O, shit! Ej, dobra, zginąłem.
A ja jestem w strefie na chwilę.
Będziesz musiał wziąć moją kartę, stary, bo dostałem od typa mocno.
Dobra, dawaj szybciej to. Co ty myślisz, że ja mam cały dzień?
Dobra.
No chyba ty sobie jaja robisz, że tutaj stajesz. Ile to jeszcze będzie się robiło? Bo mi się w ogóle nie wyświetla.
No to już końcówka jest, no i będziesz miał.
Shit. Dobra, mam. Niebieska pompa, dzięki. Najpierw małe poteczki. Teraz big pota.
No. Nie było szans. Nie było szans, żebym to wychodził do...
O tak. No niestety, widzowie, nam się nie udało. Jeśli chcecie więcej odcinków z Battle Royale albo z reaktywacji, piszcie w komentarzach i widzimy się w następnym odcinku. Nara!